Wznosy hantli w oparciu o ławkę. Skos ławki dobierz taki, jaki masz w planie treningowym. Ja to pokażę na mniej więcej 30 stopniach, gdzie boczny akton przetrenujesz mocniej w rozciągnięciu. Z pozycji prostej rotujesz ciało lekko do zewnątrz i w ten sposób prowadzisz ruch prosto w płaszczyźnie łopatki, jak przy każdej wersji wznosów do boku. Bardzo istotne jest to, że Twój kręgosłup ma być zwarty, czyli w momencie, gdy wykonujesz powtórzenie, szczególnie te ciężkie, to musi być cały czas tutaj prosto, bo bardzo często spotyka się błąd, że ktoś się odchyla, aby tylko wejść w dany zakres ruchu, więc lepiej, jeżeli skrócisz zakres ruchu i nawet wykonasz powtórzenie dotąd, aniżeli miałbyś wykonać w pełnym zakresie przez zgięcie kręgosłupa. Druga rzecz jest taka, żeby cały czas intencja ruchu była taka, że oddalasz hantel od linii ciała, aby nie pracować nadmiernie kapturami, robiąc na przykład ćwiczenie w taki sposób.